Natomiast postawmy się teraz w sytuacji funkcjonariusza, który... Mm, zacznijmy może inaczej. Jaki szef służby po tym wszystkim, co się wydarzyło, pójdzie do swoich przełożonych politycznych i powie, że potrzebuje systemu, który pozwoli mu inwigilować, łapać rosyjskich szpiegów. Że w tej chwili oni przestawili się na jakiś tam określony typ, powiedzmy, komunikatorów internetowych albo inny rodzaj łączności i potrzebny jest nowoczesny system, który pozwoli objąć takie osoby kontrolą operacyjną. Żaden z szef służby tego nie zrobi, ponieważ będzie wiedział, że za chwilę to on może być przesłuchiwany jako ten, który dążył do pozyskania, jak to ci kompletni amatorzy nazywają, jakiejś broni cybernetycznej, która miała być w setkach tysięcy przypadków używana do masowej inwigilacji przeciwników politycznych. Przecież to jest, to są tak absolutnie skandaliczne słowa, które ja teraz przytaczam, a one padły w debacie publicznej, że to jest w ogóle dla mnie niepojęte.